Przypomniało mi się jeszcze, że nie wspomniałem o wielkim atucie tego samochodu, czyli o bagażniku. Najpierw zacznę od tego, że przy złożonym dachu robi się tu taka fajna półeczka, którą można wykorzystać i można tutaj sobie, to ona jest bardzo głęboka, można sobie tutaj różne ładunki bezpiecznie wstawiać. Tylnia szyba jest podgrzewana, również sprawna, tak jak mówię, no tu nie mam co wspominać, bo tu wszystko w tym samochodzie jest sprawne. Dach wygląda tak. Jest absolutnie szczelny. Wielkie ulewy można jechać i nie sprawia to w ogóle żadnego kłopotu. A teraz przejdę do tego bagażnika, o którym mówiłem. O, bagażnik sobie otwieramy guziczkiem. Wielki, głęboki bagażnik. Ponieważ tu jest butla z gazem, ale podłoga mimo wszystko jest płaska, to i tak bagażnik jest bardzo obszerny. Nie wiem, ile ma litrów, to by trzeba było gdzieś doczytać w internecie. No natomiast spokojnie walizki i wiele innych rzeczy na piknik, na jakąś wyprawę można zabrać. Albo tak jak mówię, do użytku codziennego. Niczym nie przeszkadza. Właściwie daje samochód naprawdę bardzo dużo możliwości. No i otworzymy ten dach ponownie. W związku z tym wsiadam sobie do auta.
Dobre relacje? Nigdy nie tracą na wartości.
Odsłaniamy zasłonki.
Dlatego dobrze o nie dbać.
Odbezpieczamy mechanicznie dach.
Tajemniczego przyjaciela, zabrać babcię na wycieczkę albo spędzić weekend tam, gdzie was jeszcze nie było.
Druga strona. No i dalej co?
Relacje warto dbać. Z dużą pulą
O, tak się spróbuję ustawić, żeby było fajnie widać. O, wciskamy guzik.
bliskich na wycieczkę w dobrej cenie.
W tym momencie opuszczają się szyby.
Dobre relacje.
Dach sprawnie się zamyka, nie ma żadnych przystanków, nic nie trzeszczy. To jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji samochód. To był bardzo zadbany, wszystko było na czas robione, jeżeli była taka potrzeba, więc tak to wygląda. Założyłem ponownie windshot.
Telefony salonów znajdziesz na www.dymik.pl.
Tu jest regulacja kąta. Teraz założę jeszcze osłonę dachu. Założyłem osłonę dachu i założyłem windshot. Tego na filmie nie widać, niestety film nakręcam sam, próbuję sobie jakoś radzić. W każdym razie zajmuje to 45 sekund montaż tego. Jeżeli ktoś będzie chciał na miejscu, zaprezentuję, pokażę jak to się robi.
Osłonę dachu, to wykończenie, ono jest tak zrobione, że się załamuje tu w tych miejscach i można jego przewozić w bagażniku. Ja tak robię. Najczęściej chowam go do bagażnika, natomiast Windshot nie, jest to konstrukcja twarda. W związku z tym no, trzeba mieć jakieś miejsce. Oczywiście do bagażnika wejdzie, ale wtedy bagażnik już jest zajęty. I trzeba mieć jakieś miejsce w garażu, żeby go trzymać w garażu. W bagażniku Windshota nigdy nie woziłem. Dzięki temu nie jest podarty, nie jest zniszczony. Jest cały, bardzo ładnie utrzymany, więc można korzystać. No i co, chyba się przejedziemy. To chyba ostatni etap. Nic więcej mi nie zostało do pokazania. Chyba że ktoś by chciał zajrzeć pod maskę, ale to myślę, że to już zainteresowanym na miejscu. Nie ma tam co w sumie oglądać, uzupełniać płyny i jeździć. Chrysler Sebring z 2002 roku. Świetnie utrzymany. Ostatnie spojrzenie na samochód z tej perspektywy. I będziemy ruszać. Nie wiem, jak mi się to uda. Wspomnę jeszcze, że tutaj, o, wrzucę wsteczny bieg, jest sygnalizator czujników cofania. Ja do jazdy lubię sobie szyby pozamykać, w sensie unieść. O, bo oczywiście one w tej postaci będą. Domknę trójkąty. Przybliżę sobie fotel, bo do prezentacji go troszeczkę odsunąłem. No i ruszamy.
Jakoś sobie na razie radzę, lubię sobie włączyć głośniej muzyczkę. O. I taka to jest przyjemność z jazdy. Jakieś radio mi tam sobie gra. Radio jest oryginalne, aczkolwiek polecam zostawić, bo świetnie wszystko działa. Jest to radio na płyty, świetnie ściąga stację. O, tak sobie samochodzik chodzi. Oj, dalej już nie ma potrzeby się rozpędzać. Mogę jeszcze przełączyć kamerę, chociaż zamiast przełączyć kamerę, to zatrzymałem nagranie. I tak się z samochodu korzysta. Ma bardzo długie biegi, to jeszcze wspomnę, więc można go tam nieźle rozpędzić. No i to chyba wszystko. Dziękuję bardzo i zapraszam.